Siemanko. Um, na sam start powiem tyle, że po wielu, wielu próbach przejścia tych cholernych e, lochów, tej kurde piwnicy, no nie było opcji zrobić tej latającej szmatki, bo nie miałem talizmanów. No i stwierdziłem, że niestety będę musiał cofnąć się do jakiegoś zapisu poprzedniego. Okazało się, że mój poprzedni zapis był około godziny czterdzieści do tyłu. Więc no, nie byłem lekko rozczarowany tą informacją, że będzie mnie czekała po prostu taka wędrówka długa. Na szczęście wiedziałem, co, i, co mnie czeka, gdzie co mogę spotkać, więc starałem się, motywowałem się i stwierdziłem, że szybko to zrobię jeszcze raz. Zrobiłem speedruna, zdążyłem to wszystko zrobić w ciągu pół godziny. Czekało mnie tam gonitwa z demonem, yy, znowu spacerki z tymi laleczkami dwa razy, tu zejście do tego lochu, potwieranie wszystkich boksów. Teraz wszystkie potwierałem jak szło chyba w domu, nie wiem czy jakieś tam zostały i koniec końców nie mam żadnego, znaczy mam sześć talizmanów, a nie żadnego, więc teraz mam się czym obronić. I tak oto możemy w końcu, w końcu wziąć te voodoo talizmany, ten kluczyk i zawijać stąd kurwa jak najszybciej. Ja już się nie doczekam tego momentu. Dobra, przeładujmy jeszcze bateryjkę. <clears throat> I lecimy stąd. Tu wezmę jeszcze jedną. No i wiadomo, tu już maciurka nam wyskoczy na ryj. Jesteśmy na to gotowi. Zbytnio nas nie zaskoczy. No i na spoko... A, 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 najpierw trzeba spalić talizman. Dobra, spaliliśmy. I idziemy do safe roomu. I tak oto w końcu doczekaliśmy się progresu. Dobra. Zamknijmy te drzwi. Niech ona troszkę się uspokoi. Teraz tak. Zobaczmy, co my mamy teraz zrobić.
Aha, wzięliśmy kluczyk i tu były te drzwi. Mhm. W ogóle jakieś kolejne pomieszczenie jest. Nie mam pojęcia, co tam będzie. No. Dowiemy się to pewnie za jakieś go- dobrą godzinę gry. Teraz tak. Mam iść tutaj. I tutaj nie wiem, co jest. No dobra. Dobra, niech mi wyskoczy na ryj, mam talizmany. Jest zapis. To chodź. Nie ma tak zużyć dwa tali... Znowu manekiny? Dwa talizmany w ciągu, kurde, trzech sekund. No nie no, kurwa, ona mnie tu goni dalej. Kurwa, idzie? To kurwa jest? Jakieś beczki? Siema Kacperek, co tam masz dla mnie? Na chuj te beczki tu stoją. Ej kurwa, tam coś jest. Ja pierdolę. Nie. Ja muszę kurwa tam iść? Ło, nie! Ja pierdolę, jeszcze ten.
Ja pierdolę. Ja kurwa idę. Ja kurwa nie wiem, co mam robić. Tu nic nie ma kurwa w tym pokoju. Może coś pod Kacperkiem będzie. Jezu, jaka panika. Ja kurwa nie lubię, jak on mnie goni. Nie mogę tą myszką obrócić. Co tu mam zrobić? O! Okej. Jakieś kurwa wejście? Kurwa. Nie wiem, gdzie on jest, ja pierdolę. On się kurwa zbugował. Nie, nie zbugował się. Właź mnie tu szybko, bo mnie zaraz capnie. Kurwa, i co ja mam tu zrobić? Czemu jest przy tych kurwa drzwiach? Nawet nie wiem, gdzie ja mam kurwa iść. Nie, nie wiem, co mam kurwa zrobić. O kurwa. Gdzie ja jestem?
Aaaa. O. Bardzo dobrze pamiętam tą kurwa piwnicę. Śmieć. Zawijam stąd. Dobra, gdzie jest jakiś save room? Kurwa, nie mogę grać na takiej panice, bo przecież nie wiem, co się dzieje wtedy. Dobrze, że już pamiętam, gdzie co jest. Szkoda, że nie mam dalej jednej części mapy. Dobra, teraz tak. Musimy wrócić, oddać drugi róg. A żeby tam pójść, potrzebuję full baterii. Bo będą te małe analbelki. Żeby ją mi nie przyszedł, kurwa, na drugą stronę piwnicy. Dobra, idziemy. Dobra, to już pamiętam. Nie, nie, kurwa. Nie, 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 kurwa, żaden daddy, spierdalać. Zabawa będzie po obiadku. No ubij tą sukę. Dobra. Kurwa. Dawaj mnie ten... Ten voodoo talizman. pięć z sześciu. To jest pytanie. To w ogóle nie widzę tego celowniczka od tej latarki. Nie wiem, kurwa, jak w nie trafić idealnie. Niech ja się przyjrzę. Cyk. Tu jeszcze jedna mi wyskoczy, to pamiętam. A, wiedziałem, ty mała zdziro.
O kurwa. Ja pierdolę, jakie przedszkole. Przeładuj mi tą baterię. Kurwa, spierdalam stąd. Powiedz, że to już. Koniec, nie chcę być już w tej piwnicy. Koniec, ostatni raz. Zawijam stąd. Jeszcze ta mi pewnie wyskoczy na mordę, bo ta lubi się pokazywać. Zapiszemy zaraz giereczkę. Tyk. A teraz tak. Jeden voodoo talizman. I będziemy mogli pójść do tego lochu z demonem po jakiś artefakt. Ale zanim to zrobimy, trzeba zapisać. I teraz mapa, cyk. Tu potrzebuję jakiegoś klucza. Następnie tu mi się otworzyło. Teraz tu idę. Czyli tak, w krypcie jest jakiś klucz. Tu jest jakiś drugi klucz. Tu jest jakieś kurwa spore pomieszczenie. Coś mi się wydaje, że nie jest przypadkiem spore i coś mnie tam kurwa czeka niedobrego. Dlatego tam idę. Teraz tak. Na górę. Kurwa, biegam po tej chacie jak po swojej już. Jednak te paręnaście godzin spędzone tutaj, no dobra, może nie paręnaście, ale prawie dycha. Robi swoje. Kurwa, wiem wszystko. Albo przynajmniej większość. Tak się kurwa zawsze poryję, jak na panice muszę gdzieś uciec. I nie trafiam w te drzwi, które powinienem. Dlatego też. Super gierka. Okej, tutaj tak, dobrze idę. Okej. Tu pootwierałem.
Dobra, to było tu. Żadne kruki już mnie nie straszą. Kurde, że nie mogę podskoczyć, wejść na to, kurwa, zobaczyć, co tam jest. No, sejfu się tutaj nie spodziewałem. Przyznam szczerze, że no... Zaskoczył mnie ten widok. Kurwa, te znaki. A ja mam pewnie w notatkach. Jakaś podpowiedź. Co ona kurwa oznacza? Zobaczmy w dokumentach. Dobra, to jeszcze raz w notatkach. Padlock code number jest jeden, jakoś pięć pięć. To czy ja to już przypadkiem nie używałem? Wydaje, że używałem. Ale dobra, spróbujmy. jeden, pięć, pięć, jeden. Okej. Okay. Muszę z... O, gdzie ty jesteś? Gdzie ty kurwa jesteś? Oh. Wiem, jak wygląda ta animacja i tak kurwa jestem zesrany. No przecież nie da się tak grać na spokojnie. No kurwa nie. Ja pierdzielę. No masakra. Kurwa, no nie da się. Oh.
Ona tak kurwa zawsze ci wyskoczy. Nigdy się tego, znaczy niby się spodziewasz, ale koniec końców i tak nie. Nie wiem, ten ryj jest tak nagły. No nie chciałem przeładować. A. Mało baterii mam. Poszukam jakiejś baterii. No w sumie mamy już dwudziestominutowy materiał. Ja bym teraz zakończył ten odcinek, żeby go nie przedłużać, bo nie wiem, co mnie czeka później, ale już widzę, że jakieś kurwa kody, laleczki. Więc zostawię to już na następny odcinek. Także trzymajcie się, mordeczki. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, napiszcie coś. Chętnie poczytam komentarze. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie.